Cześć, dzień dobry. Dziś jesteśmy na toruńskim Jarze, osiedle znane i lubiane, coraz częściej poszukiwane. Mieszkanie jest wyjątkowe, gwarantuję Wam, że tak klimatycznego mieszkania nie widzieliście w ostatnim czasie nigdzie, ale zanim o tym, co w środku, to zobaczcie z góry, gdzie jesteśmy, zobaczcie okolice i wróćcie wtedy do mnie.
Like, ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the 5 sticky, come get high with me, that's a deal, right?
No dobrze, koniec tego latania, wracamy na ziemię. Jak Wam się podoba okolica? No dla mnie rewelacja. Osiedle niskich bloków, duże poczucie przestrzeni, nikt tam w okna nie zagląda, jest gdzieś na spacer, a oprócz tego dobrze rozwinięta komunikacja. Dobrze, kończę już temat tego, jak wygląda na zewnątrz, jak to się mówi, przekonanych się nie przekonuje. Teraz to, co obiecałem. Przejdźcie się po mieszkaniu, zajrzyjcie w każdy kąt i potem wróćcie do mnie, powiem Wam jeszcze kilka rzeczy.
No i jak Wam się podoba? Dla mnie rewelacja. To jest naprawdę bardzo nietypowy, ale bardzo funkcjonalny układ. Takiej dużej sypialni, właściwie pokoju sypialnianego to nie znajdziecie nigdzie. Oprócz tego duża powierzchnia dzienna do spędzania wspólnie czasu. Jeżeli jest to coś, co wstępnie Cię interesuje, zadzwoń do mnie, umówimy się na spotkanie, zobaczysz sobie to na żywo, a jeśli tego typu treści Cię interesują, zaobserwuj kanał po to, żeby nic Cię nie ominęło. Do zobaczenia i mam nadzieję, że to będzie Twoje mieszkanie.
Like, ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the 5 sticky, come get high with me, that's a deal, right?